Chcemy Państwu powiedzieć kilka słów o znakomitym obrazie, o który się wzbogaciła kolekcja łazienkowska pod koniec zeszłego roku. To jest wielka dla nas atrakcja, niezależnie jakby od urody dzieła, ponieważ to jest obraz pochodzący z kolekcji Stanisława Augusta, a jak może niektórzy z Państwa wiedzą, kolekcja króla po jego śmierci w dużej mierze się rozproszyła, więc każde dzieło, które nam się udaje zdobyć, tak żeby powróciło do którejś z rezydencji królewskich, czy to w Łazienkach, czy w zamku, no to jest wielka gratka i dla historyków sztuki, i myślę, że też dla publiczności. Ten obraz ma na sobie w lewym dolnym rogu, tego Państwo pewnie nie zobaczycie, czerwony numer 293 i to jest numer, który odpowiada inwentarzowi królewskiej kolekcji, który to inwentarz się zachował w Warszawie, w Archiwum Głównym Akt Dawnych, więc jakby nie mamy wątpliwości, że obraz pochodzi z kolekcji króla. Jego autorem był Jacob Philipp Hackert, to był niemiecki pejzażysta, można powiedzieć współczesny królowi, który studiował w Berlinie, pracował w Sztokholmie, w Paryżu, a w latach 80. przyjechał do Włoch i w zasadzie tutaj już został, jak zresztą wielu artystów z północy Europy, którzy od XVII wieku odwiedzali Italię i malowali przepiękne włoskie krajobrazy, pejzaże, naturę. Hackert zyskał sobie sławę tym, że jego obrazy, oprócz tego, że są bardzo piękne, piękne w kolorach, dekoracyjne, dość wiernie na ogół przedstawiają te widoki, które malował i z bardzo takim drobiazgowym oddaniem wszelkich szczegółów. Ale nie byłby XVIII-wiecznym malarzem, gdyby czasem nie dodawał nieco fantazji do tych swoich obrazów. To jest jeden z typów pejzażu w ogóle tego czasu. To jest weduta, czy widok, który łączy elementy prawdziwego widoku z elementami fantazji i z takim widokiem mamy tu do czynienia. To jest widok Zatoki Neapolitańskiej. Wiadomo, że Hackert tam właśnie spędził sporo czasu i wielokrotnie malował wybrzeża u Zatoki Neapolu, w okolicach Salerno, ale malarz z tyłu dał nieco fikcyjny widok miasta z budowlami, które są taką kompilacją różnych prawdziwych budowli z różnych miejsc. Bardzo piękna i ciekawa jest ta scena rodzajowa, która się rozgrywa w bliskim planie. Tutaj jak się przyjrzymy bliżej, to widzimy, że przybyła właśnie do brzegu łódź rybacka, że rybacy wypakowują Ryby w skrzynkach, a czekają na nich kobiety z dziećmi. Być może przyniosły im jedzenie, być może czekają na swoich mężów, ojców, braci. Po prawej stronie na wodach zatoki widać właśnie widać statek z opuszczonymi żaglami. Tutaj historycy sztuki od razu zauważą wpływ Claude'a Josepha Verneta, takiego no, jednego z najwybitniejszych, najbardziej uznanych pejzażystów XVIII wieku, który zrobił oszałamiającą karierę. To był Francuz i bardzo wielu pejzażystów jakby czerpało z jego obrazów różne motywy. Ten statek bardzo jest taki, jak my to mówimy, wernetowski. W ogóle zresztą cały ten pejzaż, na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że jest dziełem Verneta, dopiero jak się przyjrzymy oraz znajdziemy sygnaturę malarza, bo on jest podpisany nazwiskiem Hackerta i datą, no to wiemy, z czym mamy do czynienia. Ten obraz powstał w 1777 roku, chociaż we wszystkich publikacjach i nawet w katalogu aukcyjnym, bo był na aukcji za granicą, zanim kupiliśmy go od kolekcjonera tutaj pewnego na terenie Polski, to ta data była przytaczana jako 1771, ale to nieprawda. Tam jest absolutnie wyraźnie siódemka. Także wzbogacamy naszą kolekcję o cenny obraz kolekcji króla, a od jakiegoś czasu mamy taką ambicję, żeby w Łazienkach prezentować tylko obrazy z królewskiej kolekcji, bo do niedawna tu było bardzo dużo obrazów wypożyczonych z innych muzeów, ale powoli próbujemy jakby i kupować, i pożyczać, i gromadzić obrazy królewskie i tak jak w tym wnętrzu właśnie mamy wyłącznie obrazy z kolekcji króla. Wiszą wśród portretów, wśród pejzaży większych lub mniejszych. Teraz mamy również ten bardzo, bardzo dekoracyjny, piękny obraz Jacoba Philippa Hackerta.